Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Życzę Wam smacznej kawusi, miłego dnia. O, jeszcze raz miłego dnia Wam życzę, moi drodzy widzowie. Powiem Wam tak, sobie siedzę, kurczę, przed laptopem. Przeglądam sobie, kurczę, ogólnie pod moimi filmami komentarze i dużo osób się pyta zazwyczaj z jakiej nawigacji korzystam, czy ją polecam. Więc w komentarzach jest odpisywane, że korzystam z nawigacji TomToma i w dzisiejszym filmie troszeczkę się na ten temat skupimy. A mianowicie, moi drodzy, przede mną jest nawigacja właśnie TomTom. Za chwilę się, kurczę, że tu tak powiem, zalogujemy na stronę TomToma i Wam wszystko poopowiadam. A więc, moi drodzy, przejdźmy do sedna całego. Jesteśmy na stronie głównej TomToma. Tutaj jest najnowsza nawigacja, jaką TomTom teraz wypuścił, to jest Go Expert Plus. Ona kosztuje od 1800 zł i to jest nawigacja dla ciężarówek. I teraz tak, to jest nawigacja dla ciężarówek, to sobie zamknijmy. I teraz tak, to jest nawigacja TomTom Tracker 6000 LTS, taką jak ja mam. To jest właśnie taka o, żeby nie było, zdjęcie podglądowe. Nie, więc oferty, nie oferty. Ja bym chciał, kurczę, dobra, mało ważne. Na razie skupmy się tak. Jest 6-calowa, 7-calowa nawigacja. No okej, wszystko fajnie, Amsterdam, no tu troszeczkę tu się już różni. TomTom Traffic. I teraz tak, konfiguracja profilów pojazdów. Zaraz dojdziemy do mojej nawigacji typowo, tylko ja ją chcę tutaj sobie porównywać. Unikalny stref niskiej emisji spalin pokazuje. Wskazówki, profesjonalny go, wysokość. No dobra, u mnie to samo praktycznie pokazuje, tylko że tutaj już te 3D jest lepsze. Ale mnie interesuje tutaj. TomTom Traffic, to mnie właśnie interesuje.
I nie wiem, nie. Tak, TomTom Traffic, czyli korki, pewnie fotoradary są na rok czasu ważne. Czyli na rok czasu macie trafika, czyli pokazuje Wam korki, budowy na autostradach, czy jest wypadek, tak samo jak będzie pokazywało przenośny fotoradar. To jest subskrypcja na rok czasu. Po roku czasu, jeśli sobie tej usługi nie wykupicie, no to nawigacja dalej Was prowadzi, dalej z nią współpracujecie, tylko nie macie informacji o korkach i o fotoradarach przenośnych. A tutaj tą nawigację, co ja mam, 6000, ja ją mam, moi drodzy, od 2018 roku i ona mnie kosztowała, kurczę, ile? 2000 chyba 200 złotych. 2200 zł mnie kosztowała. I teraz tak, jaki jest patent? Dożywotnia, tutaj wiadomo, to jest na Ceneo, no to 1800 zł na Ceneo stoi, ale nie o tym. Teraz tak, no i sami właśnie, jak już Wam mówiłem, ta nawigacja jest dożywotnia, nic za nią nie płacę. Tak jak mówiłem, wyłożyłem 2200 zł i na chwilę obecną jestem naprawdę z niej totalnie zadowolony. Naprawdę jestem mega z niej zadowolony. Jeżdżę na niej, czy to jeździłem na osobówkach, czy ja to jeździłem na osobówkach, czy ja jeździłem jeżdżę ciężarówkami, więc no nie ma tragedii. I tutaj mamy właśnie tego MyDrive'a. Ja tam nie wiem, czy dobrze wymawiam, czy źle. W komentarzach to i tak mnie zapewne zlinczujecie, ale to nie ta droga. I kurde, nie będę na razie nic pokazywał, bo ta nawigacja to normalnie jest czat komandos. I teraz tak, patrzcie, Paryż. Ja sobie wchodzę tu i widzicie, jak jest Paryż zakorkowany? Ja to wszystko widzę. Powiedzmy, że no, dzwoni do mnie znajomy, mówi do mnie, słuchaj, nie wiem, jak mam się, kurczę, w Czechach z Liberca dostać do Austrii, do Grazu. Więc w tym momencie, powiedzmy, tak jak mówiłem, jest w firmie Antolin Bohemia. Ja wchodzę, cyk, robię edytuj. A czemu ja to mam w języku angielskim wszystko? I wysyłam na nawigację.
Odebrano nowe mięso.
A i padła mi bateria. No. Ale tak samo też przecież nieraz Wam pokazywałem, że mogę z tego, z laptopu, czyli z domu mogę wejść. Tak samo przecież w filmach Wam pokazywałem, moi drodzy, My Drive, że ja wchodziłem na telefon. Tak samo jak wchodziłem na telefon, aplikacja i się logowałem, praktycznie było to samo, więc tak to właśnie wygląda, więc to już mamy obgadane, więc będziemy robili w tym momencie teraz aktualizację. Sobie zaktualizuję swoją nawigację TomToma. Ogólnie to powiem Wam tak, tu Wam pokażę. Jesteśmy na głównej stronie TomToma. Na głównej stronie jesteśmy TomToma. Tu jest moje konto. Tu jest moja nawigacja wpisana z tym numerem. I mamy dwie aktualizacje. Klikamy sobie tutaj. Przez aplikację My Drive trzeba sobie ją zaktualizować lub sieć Wi-Fi. A że ja mam nawigację, jak sami widzicie, 6000, czyli starszą wersję, a nie potrzebuję lepszej. No i tutaj mamy informację, co i jak trzeba zrobić. Musimy sobie zainstalować tą aplikację My Drive. Pobierzemy ją sobie na Windows lub XP, Vista, albo zależy jaki mamy system. Można na Maca pobrać lub na Mac wersji od 10.6 do 10.9. Później tu mamy informację oczywiście, że trzeba nawigację podłączyć z laptopem. No i tu się aktualizowuje. Aktualizowuje, ja pierdzielę. No tak to właśnie wygląda, więc już to sobie zaraz zrobimy. Tu wygląda sytuacja. 20% już sobie pobrało na komputer. 19 minut, ale jeszcze nie ma informacji, że to jest przerzucane na naszą nawigację. No, trochę to tu potrwa. Co oni tam kurde robią za tym oknem? I tam mi hałasują. A, już wiem. Oni wycinali te słupki ze znaku. Czyli taki o słupek, jak tu teraz widzicie koło tego śmietnika i co ten samochód przejechał. Bo te słupki były aż przechylone na deptak. Ktoś po prostu, jakiś imbecyl weekendowy się nudziło mu i Musiał pokazać swoją siłę. I oni teraz to tam wycinają, równają. Pewnie będą nowe wstawiać. O, i Niemców wożą sobie takim autokarem. Dobra, mało ważne. Zobaczmy naszą nawigację. Jak tu wygląda sytuacja? Nic się nie zmieniło. 35%, 15 minut. Fuh, mamy 100%. Jest 100%, teraz jest wszystko sprawdzane i zaraz z komputera będzie wszystko pewnie przerzucane na nawigację. I w końcu 100% zniknęło po sprawdzeniu i teraz to wszystko jest przerzucane na nawigację. Godzina, można powiedzieć w sumie półtora godziny będzie to teraz się wgrywało w naszą nawigację. Żeby nie było, jest aktualizowanie. Dobrą informację, nasze urządzenie zostało zaktualizowane, tak samo jak i tutaj. Kliknijmy OK. Nasza zawartość. Urządzenie zostało zaktualizowane i aktywną mapę mamy nawet zrobioną, ale ja mapę mam zainstalowane. Aktywne, tu jest zainstaluj. Troszeczkę więcej pojemności. Dobra. A, to jest patent. Nie mamy rozbudowanej pamięci w nawigacji. Albo mam usunąć nieużywane pliki, albo o kartę pamięci mam ją rozbudować. Wolnego miejsca mamy, moi drodzy, tylko tyle jeszcze. Czyli mapy mamy troszkę starsze. Mapy mamy takie, a tu jest o 35 więcej. To nie potrzebujemy. I dwie aktualizacje są. To co mówiłem, nowe elementy. Materiałów niebezpiecznych to jest mi niepotrzebne. A, bo to jest z materiałami niebezpiecznymi. Ta pojemność. Ta pojemność to jest z materiałami niebezpiecznymi. Więc dobra, mamy zaktualizowaną nawigację, więc jest dobrze. No i dobra, moi drodzy, sami żeście widzieli, aktualizację mamy zrobioną na naszej nawigacji. Oczywiście jak ja tylko odepnę kabel zasilający, ona od razu zdycha. Tu jest bateria już jest zdechnięta, a nie ma możliwości jej totalnie wymiany, bo ona jest wbudowana. Więc tylko każde podłączenie Każde podłączenie ją pod tylko o cyk i już się włącza. No i tak na zakończenie, podsumowując to wszystko, co było. Czy ja jestem zadowolony z tej nawigacji? Tak, jestem z niej zadowolony, bo korzystam z niej od 2018 roku. Z niej korzystam. W żadne maliny mnie typowo nie wprowadziła. No wiadomo, nawigacja to nawigacja, ale też trzeba patrzeć na znaki, na drogę i mniej więcej zastanawiać się, czy na pewno warto tędy pojechać. Na pewno jedyny minus jest, to ona w Czechach strasznie wariuje. Na drogach czeskich, na tych landówkach wszystkich, no to już jest naprawdę czad komandos, jak to się mówi. Ogólnie ona mi sprawuje się bardzo dobrze, jak mówię, od 2018 roku na niej jeżdżę, jestem mega zadowolony, więc no co powiedzieć. Jeśli ktoś chce wydać pieniążki, no to niech się dobrze zastanowi, a jak wyda, to na pewno nie będzie żałował. No ale wiadomo, opinie są różne. Moja opinia jest taka, że ja polecam, mimo to, że sam jeżdżę, ogólnie tą nawigację sobie kupiłem, bo mój znajomy na niej jeździ i on jeździ na niej od 2016 roku do tej pory ten sam model ma, bo ja taki sam model kupiłem. Więc on jest zadowolony, ja jestem zadowolony, więc czego miałbym czegoś nie polecić Wam, jeśli poszukujecie. No wiadomo, są nawigacje tańsze, za 50 zł kupujecie sobie tableta, tam 300 zł kosztuje tablet. Wgrywacie mapy te iGo, czy jak ono się tam zwie, no i też latacie, tak, i aktualizację robicie za 50 zł, na goglach się wspieracie, czy są korki, czy nie ma. Więc tak to właśnie u mnie wygląda. No i cóż, moi drodzy. Dobra, moi drodzy, kończymy, więc dzięki, że byliście. Zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję, oczywiście z dzwoneczkiem. No i żegnam się z Wami bardzo serdecznie.
Dziękuję.
Dziękujemy za wywiad.
Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie.